Robert Zydel, dyrektor Państwowego Muzeum Etnograficznego w Warszawie.
Dzień dobry. Bardzo się cieszę, że wymieniłaś całą nazwę i poprawnie, bo jest ona długa.
Uczyłam się na pamięć przed naszym spotkaniem, zapamiętałam, udało mi się wyrecytować całą.
Doceniam.
<laughs> Cieszę się, że doceniasz. Słuchaj, kwestia, od której chciałabym zacząć. Otóż nadal zdarza się, że mam do czynienia z osobami, które na propozycję wybrania się do Państwowego Muzeum Etnograficznego w Warszawie odpowiadają: cepy, widły, kosy nie stanowią moich zainteresowań. Co powiedziałbyś osobom o tego rodzaju wyobrażeniach, żeby przekonać je do wizyty w miejscu, nad którym sprawujesz pieczę?
Po pierwsze, do tych cepów, wideł i kos dorzuciłbym jeszcze pisanki, kraszanki, stroje ludowe.
O nuce.
I rzeczywiście jest taki wizerunek tej dyscypliny, którą się opiekujemy w muzeum, że ona jest związana mocno ze wsią, z kulturą ludową. A zapewniam Ciebie i wszystkich, którzy nas słuchają, oglądają, że etnografia, etnologia i antropologia kulturowa mają do zaproponowania znacznie bardziej rozbudowane i szersze opowieści.
Ja wiem, mnie nie trzeba przekonywać, przekonajmy te osoby.
To jest tak, że szczerze mówiąc, gdy ja studiowałem w latach 90. Etnologię na Uniwersytecie Warszawskim, to te rzeczy, o których właśnie wspomniałaś na początku, to było może 10-15% tego, o czym się uczyliśmy. Gdy popatrzymy na programy uniwersyteckie właśnie w dziedzinie antropologii kulturowej, to okazuje się, że też tego w zasadzie folkloru nie ma. Prace pisane są na temat, nie wiem, subkultur, różnego rodzaju mniejszości, sytuacji kryzysowych, migracji i tego, czym żyjemy, taką szeroko pojętą kulturą. I w zasadzie te tematy nie są obecne we współczesnych muzeach etnograficznych. I wydaje mi się, że no mamy do czynienia z pewnego rodzaju kryzysem, kryzysem wizerunkowym dyscypliny i też koniecznością odczarowania i zaproponowania nowych tematów, które powinny się w muzeach etnograficznych pojawiać. Bo umówmy się, gdyby Muzeum Etnograficzne miało kolekcjonować obiekty, które mają opowiedzieć nam coś o trzeciej dekadzie XXI wieku, no to stajemy przed olbrzymim dylematem. Cóż to takiego ma być? Być może właśnie ten kłopot z teraźniejszością sprawia, że koncentrujemy się na tym, co w zasadzie jest przeszłe. A gdy wgryziemy się w te opowieści o przeszłości, to okazuje się, że kultura ludowa, sztuka ludowa to też są pewne konstrukty, które zostały wynalezione.
Absolutnie. Jak najbardziej.
W związku z tym staramy się poza tą propozycją, do której przywiązani są ludzie, bo jak idą do Muzeum Etnograficznego, to chcą oglądać stroje ludowe, ale też uzupełniać te propozycje o tematy nowe, aktualne, bądź też reinterpretację tematów starych.
Mhm. Na Facebooku Twojego muzeum widnieje takie oto sformułowanie, które przykuło moją uwagę.
Otóż Państwowe Muzeum Etnograficzne to przestrzeń, w której dorobek kultury światowej spotyka się z indywidualną wrażliwością, stając się inspiracją do odkrywania piękna tkwiącego w różnorodności. No i tutaj pojawia się właśnie ten termin wrażliwość. I to jest to, co ja szczególnie lubię w waszym muzeum, to, że jesteście muzeum wrażliwym i uwrażliwiającym na te grupy społeczne, które w toku dziejów i w toku narracji takich opasłych, wielkich, były do tej pory wykluczane. Wy zwracacie na nie uwagę. I mam tutaj na myśli kobiety, dzieci i tak zwanych nieludzi, jak określa się w narracjach posthumanistycznych zwierzęta najzwyczajniej w świecie. I chciałam teraz, żebyśmy tym kolejnym grupom poświęcili uwagę w kontekście działań właśnie muzealnych. I najpierw proszę pochylmy się nad kwestią dzieci. W jaki sposób wy zwracacie uwagę na dzieci?
Nasze czasy, w których żyjemy, są czasami dzieciocentrycznymi. To jest tak, że dzieci jest coraz mniej, więc kierujemy na nie większą uwagę jako społeczeństwo. Ale od wielu lat w Państwowym Muzeum Etnograficznym w Warszawie funkcjonuje przestrzeń, która jest dedykowana rodzinom, przestrzeń familijna, przy czym rodzinę rozumiemy bardzo patchworkowo, dlatego że
Zwierzęta to też rodzina, nie ludzie to też rodzina.
dokładnie, albo stado, to zależy, z jakiej perspektywy będziemy na to patrzyli.
Tak.
Ale znając dzieci, to wiem, że dzieci nie chcą być dziećmi. Dzieci chcą być od razu nastolatkami albo dorosłymi, dlatego mówię o tej przestrzeni jako przestrzeni familijnej. Przestrzeń, w której zarówno młodzi, jak i dorośli mogą spędzić czas ucząc się czegoś, doświadczając czegoś. I te w zasadzie dzieci, które przychodziły do nas kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu, wracają już ze swoimi, bo wiedzą, że program edukacyjny, który jest u nas, jest po prostu dobry, atrakcyjny i uwrażliwiający. Więc dzieci są u nas mile widziane i pieszczotliwie na dzieci w naszym muzealnym dyskursie mówimy bąbelki.
No.
I tych bąbelków, nawet teraz jak wychodziłem na to spotkanie, było naprawdę sporo w naszym muzeum.
Mhm.
Ale też staramy się patrzeć na dzieciństwo jako znowu, jako coś, co dzieje się w naszej kulturze i coś, co się zmienia. I z tego powodu powstała w muzeum wystawa, która w zasadzie skierowana jest dla ludzi dorosłych, wystawa o dzieciństwie i o tym, jak koncept dzieciństwa zmienia się od końca XIX wieku w zasadzie do początku XXI wieku. Ale ja bym chciał mówić więcej o nieludziach, dlatego że ten zwrot...
To do tego jeszcze przejdziemy, dobrze?
Dobrze, okej.
Pozwól mi po kolei odhaczyć te tematy, które chciałam z Tobą poruszyć. Natomiast trwa też wystawa właśnie poświęcona dzieciństwu, ale jest też wystawa dotycząca podróży, która w dużej mierze kierowana jest do dzieci, tak? I została przedłużona w związku z ogromnym jej sukcesem.
Tak, która kończy się dosłownie za kilka dni się...
I zainteresowaniem.
Tak, no, to jest też ten temat podróżowania, który jest taką immanentną cechą naszego stylu życia. Powiedz mi, jak podróżujesz, a powiem ci, kim jesteś. Na pewno to, jak podróżujemy, stanowi część naszego wizerunku, który każdy z nas jakoś tam kreuje, chociażby poprzez media społecznościowe. To podróżowanie staje się również klasowe. Ta tęsknota też za podróżowaniem, która eksplodowała w momencie, gdy podróżować nie mogliśmy w trakcie pandemii. Okazywało się, że odległe destynacje, Azja i Afryka są dla nas zamknięte, ale pojawiły się mikrowyprawy, które były jakimś renesansem. Przy okazji wystawy To tu, to tam, opowieść o podróżnikach i podróżniczkach, też zrodziło się w naszych głowach taka chęć wyjścia poza mury muzealne i zaproponowania,
O, i chyba powiesz o czymś, o czym ja chciałam zaraz też z tobą porozmawiać.
czyli niech zgadnę, czy to jest Wiślana Ekspedycja Etnograficzna?
<laughs> Otóż to, chciałam poprosić cię właśnie, żebyś opowiedział nam, czym jest ta... Słuchaj, przejdźmy jeszcze przez kolejne tematy, jakby te trzy, po czym wrócimy do tego, ok?
Dobrze. Okej, i wrócimy.
Bo muzeum, w którym ty pracujesz, jest też muzeum, które stosuje feminatywy i które, uważam, oddaje kobietom należną im uwagę. W jakich kontekstach opowiadacie o fascynujących kobietach?
Rzeczywiście ten rok jest rokiem kobiet. Są dwie wystawy poświęcone kobietom i oddajemy i głos, i przestrzeń. Jedna z nich to są malarki warszawskie, które w tej chwili wyjechały z Warszawy do Krakowa.
Są w Krakowie. Mhm.
I sztuka nieprofesjonalna, naiwna. Zdaję sobie sprawę, że te nazwy są oceniające, ale czerpię z pewnej tradycji.
Tak. Sztuka zwana naiwną, tak była zatytułowana.
Aleksander Jackowski, który pod koniec XX wieku wydaje album prezentujący właśnie postaci ludzi, którzy tworzą, ale którzy nie mają dyplomu ASP.
Mhm.
Tworzą często na marginesie też społeczeństwa, często są wykluczeni ze względu na swoją niepełnosprawność. Więc te tradycje są u nas długie, ale też nasze zbiory są, no po prostu reprezentują te nurty. Ale druga wystawa związana mocno z feminatywami to jest wystawa etnografki, antropolożki, profesorki, prezentujące matki założycielki dyscypliny, którą uprawiamy. Bo nie wiem, czy wiecie Państwo, ale pierwszą kobietą z tytułem profesorki w państwie polskim to jest Cezaria Baudouin de Courtenay Ehrenkreutz Jędrzejewiczowa, która uzyskuje właśnie tytuł profesorki w dziedzinie etnologii.
Mhm.
Jesteśmy bardzo dumni z tego, że to właśnie była kobieta i o tych kobietach, które zajmują się etnologią, etnografią, antropologią kulturową, chcemy opowiadać historię. To są takie herstorie w zasadzie, dlatego że to nie są tylko opowieści o ich życiu profesjonalnym, to nie są tylko opowieści o ich różnorodnych zainteresowaniach badawczych, ale to są też opowieści o ich życiu prywatnym, o ich związkach, związkach z innymi mężczyznami, którzy często...
Herstoria, tak. Jakby wielość nazwisk wspomnianej przez ciebie pani świadczy też o fascynującym, myślę, życiu.
I to nie są wszystkie jej nazwiska, było ich więcej, ale też o tym, że te kobiety często żyją w cieniu swoich mężów, którzy robią kariery, którzy błyszczą w sytuacjach społecznych, a one gdzieś tam w takiej akademickiej kuchni pichcą coś, co potem służy właśnie mężczyznom.
Konsumujemy.
Chociaż te relacje władzy pojawiają się też w związkach, które nie są heteronormatywne.
Mhm.
Pokazujemy też bogactwo etnologii, dlatego że zainteresowania badawcze tych przedstawianych bohaterek są naprawdę różnorodne i to nie jest tylko polska wieś, to nie jest tylko kultura ludowa właśnie, ale to są też badania w Azji, badania w Ameryce Południowej, często bardzo prekursorskie i w końcu to, czym zajmują się w tak zwanym czasie wolnym, ich działalność społeczna, ich chęć też zmieniania państwa polskiego w międzywojniu. Poza 20 sylwetkami kobiet prezentujemy też artystki współczesne, wideo Anny Baumgart, ale też patchwork Marty Skuzy z feminatywami właśnie naszytymi na skrawki męskich koszul.
Tak.
Marta Skuza robi w męskich koszulach i te męskie koszule, często prane i prasowane przez kobiety, stają się dla niej tworzywem, na której wprasowuje żeńskie nazwy popularnych zawodów. Znajduje się tam również etnografka.
Dobrze, to wróćmy teraz do kwestii, którą chciałeś poruszać wcześniej. Otóż psią mordką waszego muzeum, obecną na plakacie Oli Jesionowskiej Pieski też, jest Łatka. Łatka jest też bohaterką książki Psia książka 13 rozmów o miłości. Gdybyś mógł teraz powiedzieć nam co nieco o Łatce w kontekście właśnie otwarcia waszego muzeum na istoty nieludzkie.
I to jest, proszę Państwa, ten moment, gdy pani redaktor tutaj po prostu odkryła nepotyzm, który zadział się w muzeum. Psią twarzą muzeum jest dyrektorzanka, jest pies, który jest w stadzie z dyrektorem. No, nie wiem, czy to jest do końca etyczne, ale być może gospodarne. Nie szukaliśmy modelki gdzieś daleko, tylko po prostu braliśmy tą, która gdzieś pętała się pod nogami.
Mhm. Po korytarzach muzealnych.
Tak, dlatego że do naszego muzeum można przychodzić w towarzystwie swoich nieludzkich przyjaciół.
No właśnie.
To są zwierzęta domowe, które zapraszamy. Wydaje mi się, że znowu takim impulsem do tego było to, że już w muzeum pracowały koty. Jeśli zastanawiacie się, co koty, jaką pracę mają w muzeum, to nie jest to łapanie myszy. <laughs> Koty organizują dobrą atmosferę pracy.
Co jest bardzo ważne.
Nawet czasami w muzeum można czymś się zdenerwować i jeśli mamy kota i możemy zanurzyć swoje dłonie w jego futro, zsynchronizować oddech z jego mruczeniem, to się uspokajamy. Ale to był taki pierwszy krok, który otworzył nas też na inne nieludzkie istoty. I to jest też zbieżne z tym, co dzieje się we współczesnej antropologii kulturowej, która coraz rzadziej koncentruje się na ludziach, a coraz częściej koncentruje się też na nieludziach, na tych innych społecznych aktorach naszego życia, często zapominanych, wykluczanych, wykorzystywanych, ale którzy no, są z nami od wieków i w różny sposób z nami no, funkcjonują. Przedmiotem naszego zainteresowania są nie tylko nieludzie, ale też no, to jest pejzaż.
Czy taki konstrukt jak rzeka. No rzeka jest czymś naturalnym, jest tam woda, jest tam nurt, ona dokądś zmierza, ale jest też czymś, co wytwarza kulturę. Ta rzeka czasami nas dzieli, czasami nas łączy. Przywykliśmy myśleć o Polsce w takich kategoriach geograficznych, które nas konstytuują, że Tatry i Bałtyk, albo coś, co jest pomiędzy Tatrami i Bałtykiem.
No coś się musi łączyć.
Ale przecież przez całą Polskę przepływa Wisła i to jest wokół tej Wisły jednoczymy się jako naród i różne tropy literackie, filmowe, wizualne związane z tą rzeką są bardzo popularne. I my,
No to może właśnie teraz powróćmy do tej kwestii, do której zdążyłeś już nawiązać, ponieważ panuje nam obecnie sezon wakacyjny, uczestniczymy w licznych wyprawach, także w spływach. Dlatego teraz prosiłabym o powrót do tematu, który już wcześniej się pojawił, spływu.
Wiślana ekspedycja etnograficzna, no to jest właśnie to nasze zainteresowanie pewnymi konstruktami kulturowymi, które związane są z naturą.
Jak najbardziej.
Ten podział na kultura i natura zaczyna się zacierać w naszych czasach, czasach antropocenu, ale też to jest odwołanie się do pewnych muzealnych tradycji. Otóż wyobraźmy sobie, że w latach 50. ubiegłego wieku muzeum posiadało barkę. Barka nazywała się Złota Kaczka. I na tej Złotej Kaczce, która pływała po Narwi, po Bugu, po Wiśle, były prezentowane wystawy. Złota Kaczka przybijała do brzegu koło jakiejś wsi, zachęcano lokalną ludność, żeby się ukulturalniła, weszła na barkę i zobaczyła wystawę, która była zrobiona przez Muzeum Etnograficzne. I do tej tradycji wracamy nie w całości, dlatego że w dzisiejszych czasach trudno sobie wyobrazić, żeby konserwatorzy muzealni czy główny inwentaryzator pozwolili nam w takich niepewnych warunkach wynieść eksponaty muzealne, ale pływamy po Wiśle już drugi rok, starając się rozmawiać z ludźmi i spotykać z instytucjami, które wokół rzeki aktywnie działają. Więc w tym roku płynęliśmy do Torunia przez Czerwińsk nad Wisłą, przez Płock, Włocławek i dotarliśmy do Torunia, gdzie jest nasze siostrzane Muzeum Etnograficzne specjalizujące się w opowieściach wokół wody i wokół rzeki. Poziom wody w Wiśle jest bardzo niski, więc czasami mieliśmy trudności z przepychaniem naszej łodzi, ale też z perspektywy rzeki mogliśmy przyglądać się miastom. Miastom, które zaczęły przypominać sobie o tym, że w mieście jest woda, jest jakaś przestrzeń publiczna, którą należałoby zagospodarować, być może oddać w ręce i nogi mieszkańców. No, to też przeżywaliśmy kilka lat temu w Warszawie, gdy oddane zostały do użytku bulwary wiślane i okazało się, że fantastycznie potrafimy spędzać czas nad Wisłą.
Bulwary.
I ten czas nie musi być tylko związany z piciem napojów z głośną muzyką, ale przecież właśnie nad Wisłą jest wciąż Muzeum Sztuki Nowoczesnej.
Absolutnie. Mhm.
Nieopodal Wisły jest Biblioteka Uniwersytecka.
Liczne wystawy odbywają się też w plenerze.
Tak, są tam też koncerty, ludzie uprawiają też tam sport, więc to jest taka
Można poczytać na leżakach, są też takie akcje.
totalnie demokratyczna przestrzeń, do której nie trzeba kupować biletu, przestrzeń, do której nie musisz mieć nie wiadomo jakich kompetencji kulturowych, żeby z niej korzystać.
Mhm. Tak. I zasobów finansowych.
Więc wydaje mi się, że też w innych miastach, takich jak Włocławek, jak i Płock, to się zaczyna dziać i przypominamy sobie o tych rzekach, ale te rzeki też są w opłakanym stanie. Znaczy w zeszłym roku przeżywaliśmy tragedię związaną z zanieczyszczeniem Odry. No wciąż stan jakości wody w Wiśle mógłby być lepszy. Nawet jeśli są tacy, którzy w niej morsują albo pływają, to wydaje mi się, że ta czystość wody nie jest jeszcze idealna, ale to, co jest zatrważające i to, co widać gołym okiem, że tej wody jest po prostu coraz mniej.
Mhm.
I te letnie rzeczne wyprawy często są obarczone takim ryzykiem, czy wystarczy nam wody, żeby przepłynąć dalej.
Zdaje się, że zdarzało wam się ugrzęznąć.
Tak, to były trudne, trudne sytuacje, ale to też były takie sytuacje, w których budował się zespół, że coś wspólnie musieliśmy zrobić i działać i to było nawet lepsze niż jakiś team building, za który musielibyśmy płacić, bo wspólnie i rozmawialiśmy z ludźmi i obserwowaliśmy przyrodę, ale też pokonywaliśmy pewne trudności.
Mhm. Duch grupy, tak. Mhm. Mhm. Mhm.
I oczywiście zdaję sobie sprawę, że to jest trochę taki marketingowy chwyt. Wiślana ekspedycja wiślana być może brzmi trochę na wyrost, ale no to są takie właśnie wyzwania, z jakimi spotykali się nasi poprzednicy, gdy wyruszali na jakieś wyprawy.
Mhm.
Nie musiała być to Afryka. To mogło być Polesie, które było taką terrą incognito, którą badali chociażby Obrębski, etnograf i socjolog.
Incognito. Mhm.
I oni też musieli gdzieś tam w ten polski interior się zanurzyć i zmagać często z przeciwnościami losu.
Jasne. Ty obok wypraw wodnych preferujesz również piesze, łapa w nogę z łatką. Co w ostatnim czasie szczególnie olśniło was podczas waszych wypraw?
Bardzo lubię chodzić i to jest też dla mnie taki czas, żeby móc zastanowić się i pomyśleć nad różnymi sprawami. Muszę powiedzieć, że najlepsze pomysły przychodzą mi do głowy wtedy właśnie, kiedy chodzę. Ja lubię chodzić wzdłuż rzek. Z tego powodu...
Jesteś perypatetykiem, jesteś kolejnym perypatetykiem, z którym mam przyjemność tutaj rozmawiać. W zeszłym tygodniu była perypatetyczka Magdalena. <laughs>
Ja myślę, że wiesz, że to jest naukowo udowodnione i z pewnością są jacyś amerykańscy naukowcy, którzy dowiedli, że nasz mózg pracuje lepiej, gdy się dotleniamy i chodzimy.
No, absolutnie. Mhm.
Ale ja lubię chodzić wzdłuż rzek, dlatego że jak idzie się wzdłuż rzeki, to ciężko się zgubić, bo po jednej stronie mamy rzekę, a po drugiej rzeki nie mamy i zawsze gdzieś dojdziemy.
Mhm.
Po Wiśle taką rzeką, która mnie ekscytuje, jest Dunaj. Rzeka, która łączy kilka europejskich państw, kilka tradycji dość różnych. W tym roku nie udało mi się przejść z Bratysławy w kierunku Węgier i Győr. Zostawiam sobie to na następny rok, ale zachęcam do takich spacerów nadrzecznych, dlatego że no, one są w pewnym sensie łatwe. Zawsze jest taka ścieżka wzdłuż rzeki, ale też są też takie przestrzenie, które czasami są zapominane przez ludzi. Jedźmy w góry, tam są szlaki, tam są oscypki, Tatry, a te wędrówki wzdłuż rzek, wydaje mi się, że nie są jeszcze tak popularne.
Pod jednym z Twoich zdjęć na Instagramie widnieje takie sformułowanie, które urzekło mnie szczególnie. Patrzę na świat z nawyku. I chciałam Cię teraz zapytać o te Twoje spojrzenia na świat jako odbiorcy kultury. Co w ostatnim czasie wypatrzyłeś jako odbiorca kultury, co szczególnie przemówiło do Ciebie?
No to odniesienie w zasadzie jest cytatem, to nie mój tekst, tylko zapożyczenie. Ale no, to jest taka praca etnografa i etnografki. Znaczy my jesteśmy non-stop w pracy i obserwacja uczestnicząca, zanurzanie się w kulturze rozumianej nie jako chodzenie do opery, teatru, kina czy na koncert, tylko w takiej kulturze, która związana jest z przygotowaniem posiłku, tym, w jaki sposób pracujemy, relaksujemy się, uprawiamy seks.
Tak.
To jest ta kultura, która jest równie interesująca, jest czasami trudniejsza do uchwycenia, bo codzienność jest tak zwyczajna, jest tak powtarzalna, że zazwyczaj nie mamy nad nią refleksji. Ciężko się od niej jakby zdystansować, bo jest coś, co robisz po prostu właśnie z nawyku. Więc no to jest historia o tym, że etnograf i etnografka są zawsze w pracy, a zazwyczaj też są spóźnieni, bo często przyglądają się zjawiskom i wpadają na pomysł, że można by nad czym się pochylić w momencie, gdy to odchodzi, zanika, umiera.
A czy jest w przepastnych magazynach muzealnych coś takiego, co szczególnie chciałbyś wydobyć na światło, nazwijmy to dzienne?
Nasze magazyny są fascynujące i czasami muszę powiedzieć, że wchodzę na kilka minut, wychodzę po kilku godzinach i naprawdę to nie jest taki bon mot.
No, wyobrażam sobie.
To się dzieje, bo tam są kolejne szafy, kolejne obrazy, które oglądam. Ale ostatnio prowadzałem wycieczkę licealistów po muzeum i muszę powiedzieć, że zazwyczaj jestem wygadany i potrafię odbić piłeczkę, ale młody człowiek zadał mi pytanie o taki eksponat, jeden jedyny. Gdyby się okazało, że jest koniec świata i chciałbym ocalić jeden eksponat, to co by to było, co ja bym wyniósł z tego muzeum? I on zadał mi to pytanie kilka miesięcy temu Do dzisiaj nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, co by to było.
Do tej pory. Mhm.
I to było jedno z najtrudniejszych pytań, jakie usłyszałem chyba w całym swoim życiu. Jestem wdzięczny temu młodemu człowiekowi za to, że to pytanie mi zadał, bo po prostu cały czas muszę się nad tym zastanowić i cały czas nie mam dobrej odpowiedzi.
Nakiełkuję. Mhm. Mhm.
I nawet jak mi się wydaje, że już wiem, że może to powinien być najdroższy eksponat, który mamy w naszej kolekcji, to jednak przychodzą jakieś myśli, że może jednak nie, że może to powinno być coś innego.
Mhm. A powiedz mi, jak łączysz doświadczenie wyniesione z pracy w obszarze marketingu z zarządzaniem jednostką kultury?
No, dla mnie praca w marketingu to jest praca antropologiczna, dlatego że marketing to nie tylko sprzedaż, ale to jest też zarządzanie treściami kultury, poszukiwanie potrzeb konsumenckich, rozumienie tego, czego ludzie oczekują, czasami kreowanie tych potrzeb, więc w zasadzie marketing to jest w pewnym sensie zarządzanie kulturą. Tą właśnie kulturą niską, kulturą codzienną, kulturą przyjemności i potrzeb <clears throat> takiego pierwszego biologicznego wręcz czasami zaspokajania. Ale no wydaje mi się, że właśnie, że to patrzenie na kulturę nie jako na kulturę wysoką, na to, że wymagamy od siebie jakichś kompetencji, żeby zrozumieć film, zrozumieć przedstawienie, tylko na kulturę w szerszym pojęciu, to jest dość łączące instytucje kultury z pracą w marketingu.
Mhm. Ja teraz chciałabym się odnieść do Twojej wypowiedzi, którą posłużyłeś się obejmując swoje stanowisko. Pozwolę sobie zacytować. Otóż, mam nadzieję, że wraz z zespołem będę mógł pokazać w zajmujący sposób bogactwo obiektów i archiwaliów muzeum. Chciałbym, aby adres Kredytowa 1, powtórzę, Kredytowa 1, stał się rozpoznawalny dla mieszkańców i mieszkanek Mazowsza i Polski. Żywię nadzieję, że muzeum stanie się przestrzenią twórczą dla osób związanych z etnografią i antropologią kulturową, ale także otwartym miejscem debaty. Jak widzisz te słowa teraz z perspektywy czasu, na jakim jesteś etapie ich realizacji i co jeszcze chciałbyś osiągnąć, zrobić?
Bardzo dziękuję, że przytaczasz te słowa, bo wypowiedziałem je 3 lata temu i w zasadzie mogę powiedzieć, że to, co wtedy było obietnicą, to teraz się spełniło. Przed naszą rozmową zadzwonił telefon od jednego z prominentnych polskich antropologów, który pewno poszukuje kolejnego terminu na to, na kolejne jakieś nasze wydarzenie. I będę musiał oddzwonić i powiedzieć, że następne wolne terminy mamy dopiero w styczniu. Nasz kalendarz jest zapełniony, jesteśmy otwarci na różne środowiska związane z szeroko pojętymi naukami społecznymi.
Mhm.
To nie jest tylko Warszawski Instytut Etnologii, to nie jest tylko środowisko związane z kontekstami polską sztuką ludową, ale naprawdę staramy się służyć naszą infrastrukturą dla ludzi, którzy robią coś wokół kultury i wokół antropologii. To jest też tak, że wydaje mi się, że zespół okrzepł, zespół może realizować swoje pomysły. To jest także wystawy, które prezentujemy w siedzibie przy Kredytowej 1. Rzeczywiście w dużej mierze opierają się o tym, co jest w naszych magazynach. Znaczy wystawa Nikifora, który którego kolekcję dość sporą mamy. Przyciągnęło na Kredytową jeden rzeczywiście dużo ludzi, ale też...
Sama byłam 3 razy.
A, to ty, zastanawiałem się właśnie, kto był trzy razy.
To ja. <laughs>
Ale też ta wystawa pojechała do Kowna i też cieszyła się sporym zainteresowaniem. Udało nam się wyjść nie tylko poza granicę Mazowsza, nie tylko poza granicę, ale też poza granicę Polski, dlatego że przygotowaliśmy, czy też mieliśmy okazję współpracować przy wystawie dotyczącą śmieci i odpadów, którą jeszcze można oglądać w Brukseli w Domu Historii Europejskiej. Jeśli kogoś gdzieś wakacyjne wiatry zawieją do Brukseli, to bardzo polecam wystawę o śmieciach.
Przepraszam, że ci wejdę w słowo, to też jest odpowiedź na to pierwsze pytanie tak naprawdę, tak? Ten wielki temat, którym się zajmujecie, no, który tak naprawdę nie jest oczywistą rzeczą. Jeżeli by się zastanowić nad tym, czym moglibyście się zajmować, to udowadniacie, że wszelkie te kwestie bieżące mogą stanowić temat.
Znaczy, my zazwyczaj myślimy o śmieciach w momencie, gdy sprawiają nam problem, tak? Gdy trzeba je wynieść, gdy okazuje się, że nie ma komu tych śmieci odebrać, gdy mamy jakieś kryzysy związane właśnie z odbiorem.
Tak.
Coraz częściej zachęcam do tego, żeby nie myśleć o śmieciach, tylko o odpadach, bo odpady nabierają wartości, bo jeśli się okaże, że papier, plastik, szkło mogą zostać po raz kolejny użyte, no to one nie są wyrzucone raz na zawsze, tylko są w jakimś obiegu.
Mhm.
I ta opowieść o naszych śmieciach, odpadach, które wytwarzamy codziennie, które staramy się wyrugować z naszego codziennego życia. Jest to syzyfowa praca, bo ile nie posprzątamy, to one się znowu pojawiają. Więc wydaje mi się, że to jest fascynująca historia i w zasadzie każdy z nas jest ekspertem w tej historii, dlatego że każdy z nas wytwarza śmieci, ale mam też nadzieję, że każdy z nas segreguje odpady.
Jak najbardziej. Czyli jakie atrakcje przygotowaliście dla nas w najbliższym czasie? Bo wiem, że dzieje się nie tylko w muzeum, ale też na placu przed muzeum.
Tak jest. Staramy się na Placu Małachowskiego zaznaczyć naszą obecność właśnie po to, żeby ściągać pod adres Kredytowa 1 jak najwięcej ludzi, więc koncerty, których kuratorem jest Adam Struk, koncerty związane z muzyką tradycyjną, przy czym ta tradycja jest naprawdę szeroko rozumiana.
Szeroko rozumiana.
Pracujemy nad wystawą o kwiatach polskich, no właśnie idąc w ten dyskurs związany z posthumanizmem i zainteresowaniem innymi gatunkami niż gatunek ludzki. Wydaje mi się, że te wzory kwietne i kwiaty symbolizujące wiele różnych rzeczy w naszym cyklu życia to fascynujący temat i łączę duże nadzieje z tą wystawą, którą otworzymy w listopadzie.
Mhm.
W październiku będziemy prezentowali artystę ludowego, Leona Kudłę, który był zaprzyjaźniony z jednym z warszawskich rzeźbiarzy, który no tą wystawą też chcielibyśmy pokazać trochę inną optykę czytania, czym jest kultura ludowa i kim był artysta ludowy. Więc to wydarzy się jeszcze w tym roku, a w najbliższych dniach i tygodniach będziemy zamykali program na rok 2024, 2025, więc nie chciałbym jeszcze o tym mówić, żeby nie wyprztykać się z tej amunicji medialnej, którą sobie tutaj zostawiam na końcówkę naszego roku.
Jasne. Oczywiście. I tak na tym etapie jest już apetycznie. W związku z czym zapraszamy Państwa serdecznie pod adres Kredytowa 1, gdzie spotkać możecie Roberta, czasem spotkać też możecie mnie. Dziękuję Ci, Robert, serdecznie za rozmowę. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję za zaproszenie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.